Siemano, witam was w Krwawej Łaźni według Verexa. Jest to łaźnia na osiemdziesiąty piąty poziom i wbijamy. Wbijamy, bo jest już dwadzieścia osiem po, prawie dwadzieścia dziewięć. Em, jeden gracz już chciał ze mną zawalczyć. E, napisał, żebym właśnie go zaatakował, jak wejdę. E, i on powinien gdzieś tu na dole być. Po prawej stronie mi pisał. No ale go nie widzę. A tutaj jest Łogierek. No to także no, lecimy z nim. Nie wiem w sumie, jaki ma ekwipunek, bo, bo nie sprawdzałem. No ale ma osiemdziesiąty trzeci level, więc wydaje mi się, że normalnie, e, no nie powinien mieć, e, full legend, nie? Więc no. Piszę też, żebym go pozdrowił, więc no, jak walczy, to go pozdrowimy, nie? Ogólnie to nie pozdrawiam, bo na serio tych pozdrowień jest tak dużo, że, że wiecie, no ja już to dużo razy mówiłem, no ale i tak piszecie jeszcze, żebym pozdrawiał i, i muszę wam tłumaczyć, że, że nie pozdrawiam, no ale jednak. E, no i tyle, no. Lecimy z tematem. Widzę, że tutaj jak na razie idzie dobrze, mam więcej procent. E, ja też niszczę trzynaście many. On niszczy, nic nie niszczy many. Jakąś energię tam niszczy, więc wydaje mi się, że bije tą rózgą z kałamarnic. No ale nie z jakimś papierem oczywiście, bo jak widzicie, no to nie idzie mu tak wcale źle, nie? O, wygrałem. Uuu! Auto heal wyłączony. Mogło być groźnie. Dobra, kto to jest? Hmm, nie wiem. Em, poszukam jakiegoś przeciwnika i widzimy się, jak właśnie będzie jakaś walka. Także no, czekamy. Okej, mamy kolejną walkę. Zaatakował mnie gracz Andor. Mm, znienacka, ale mam dobry ekwipunek, więc wydaje mi się, że powinno być dobrze. No ja mu niszczę dużo tej many, on chyba nie ma przeklętej. E, więc no nie obniża mi niszczenia. Więc, więc no. Pogramy. I szukam, e, kolejnego przeciwnika. Znaczy no, przeciwnicy <laughs> sami mnie znajdują. No. Tak tu jest na tej łaźni. No ale ja też oczywiście szukam, wiecie jak to jest. No, czekamy. Tutaj jakiś Agda, chwila. Aha, potworek padł z Agdą, więc no. Z kim on teraz walczy? Nie wiem, kto stoi pod nim. Także no, czekamy do jakiejś walki. Tak w ogóle teraz patrzę i po tamtej walce skończyły mi się te bronie przeklęte, które kupiłem sobie wtedy jeszcze, e, ten rok temu ponad. I te dwieście, które teraz jeszcze mam, to też wtedy kupiłem ponad rok temu i teraz je sobie, że tak powiem, założyłem. W sensie, no już je założyłem wcześniej, już je wyciągnąłem wcześniej, bo już mi się właśnie kończyły tamte. No ale wiecie jak to jest, nie? Tyle, ile tego było? No prawie czterysta chyba.
Masakra, gdybym wiedział, że to potem dodadzą na stałe. No ale ludzie niektórzy więcej tego kupili, więc no, ja tego jeszcze oszczędzałem. <laughs> Masakra, dobra. E, czekamy na jakąś walkę, bo nie będę tutaj przedłużać filmiku jak nie trzeba, nie? Dobra, czekamy. Okej, mamy kolejną walkę. E, gracz Kapsztad e, chciał zawalczyć, więc walczymy. E, też ziomka nie znam, chociaż już chyba wcześniej patrzyłem na jego E Q i właśnie mówiłem, że go nie znam. W ogóle to tak patrzę ten strój, to chyba V B właśnie sobie odnowiło strój. Chyba że on ma jakiś prywatny, nie wiem. Tak czy siak walczymy z graczem. Ubrałem ekwipunek pod unik. Aczkolwiek nie wiem, czy w sumie ten ekwipunek pod unik ubierać. Z tego względu, że e, no, tych procentów nie mam tak dużo, a jednak więcej intelektu, więcej siły krytyka i tak dalej mogłoby się przydać. No ale zawsze w sumie chyba te dziesięć procent coś da, chociaż więcej. W samej brońce chyba jest dziewięć procent, z tego co mi się tak wydaje. Tutaj siedem, szesnaście procent w sumie. Nie wiem, jeszcze będę musiał pomyśleć, ale raczej ten dystans będę bić i tak w, ty, w tym E Q na unik. No. No ale jak na pewno zrobię sobie zbrojkę właśnie na... Znaczy tą legendarną, to na pewno już nie będę ubierać tej z unikiem, bo... No bo statami troszeczkę właśnie, troszeczkę mocno odstaje. Jedynie co, ten, co to ten unik właśnie ratuje troszeczkę tą zbroję, no ale tak to, to... W ogóle to ja tam dużo od-, odporności na truciznę mam, ale to właśnie z chlubą. No ale to właśnie samą chlubę mogę sobie ubierać. I z tym hełmem na przykład. No ale to wtedy bym grał z tym, skoro miałbym ten, e, zbrojkę z cebekiem. No, będę musiał kombinować. No ale dobra, czekamy do kolejnej walki. No, także mamy walkę z Mykosiem. Pierwsze losowanie i właśnie Mykoś. Co mi się troszeczkę nie podoba, dlatego że... No, że no wiecie jak jest, nie? Mykoś to chyba najlepszy tancerz na magów, jaki jest na klasiku. Przez hełm z Konga, który ma leczenie turowe. Więc no, cebeki mi muszą powchodzić. Dzisiaj już dwa wbiły. Ale nie mi, tylko mu wbił i mi ominął ratunek. Także no. Tak się kończy dzisiejsza łaźnia. To by było na tyle. Życzę wam miłych, wesołych świąt, ciepłych, spędzonych w gronie rodziny. E, ja idę płakać. I, i tyle no. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.